Nagrywanie.
Nie wiem, kurwa, mój team nic nie robi.
Dobra, uwaga, witajcie w dzisiejszym odcinku Super y, Gra League of Legends. Żart! <laughs> Jego dobra postać. Nie wiem, wytnę dźwięk czy coś. Ale, ale dobra, to co ważne teraz. Mamy dwudziestą minutę. Y, w jego hajs tak no... Y, no przeciętnie w porównaniu do wszystkich innych. Raczej, jeśli chodzi o... No to już, to już mu wyświetla full cztery itemy w tym momencie generalnie. Yy, w sześciu tysiącach golda, gdzie Kajsa nasza ma osiem i ma półtorej itemu, on ma już cztery. A skąd te pieniądze? A już pokazuję i objaśniam. Otóż co się dzieje? <laughs> To jest bardzo ciekawa sprawa. Otóż Viego zabija, przemienia się w postać i dostaje golda y, od tamtej postaci. Y, To jeszcze nie wszystko, to, to trzy tysiące osiem nie jest rekordem. dziesięć tysięcy, dzień dobry. Zabija Kajsę. Zmienia się w Kajsę w zasadzie konkretnie i ma piętnaście tysięcy. Wraca do bazy, ma full builda w dwudziestej drugiej minucie.
A co ciekawe, ogólnego przychodu ma osiem tysięcy.
Na koniec gry wyświetliło, że ma trzynaście tysięcy, natomiast patrząc po itemkach to tak no... Nie powiedziałbym, że ma tyle samo golda co pozostali. Mm. I co się działo potem? No, Viego z full buildem yy, wygrywa rankeda tak naprawdę sam na pięć, bo yy, nasz A D carry idzie w diabły w sekundę. I cała reszta też.
Fajna gra.
Jak się można nie, nie trudno domyśleć. Minus czternaście L P. Dziękuję.
Hm.
Kochać Rito Games. Dziękuję za uwagę. Yy, to tyle.